Przed nami dwieście siedemdziesiąty dziewiąty odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Ferej nie pozwala Egemu powiedzieć Zeynep prawdy o ojcu. Sila okłamuje Kuzeya z powodu obietnicy danej lata temu. Gdy Julia i Yildiz ukrywają laptop, Kawajden zamyka je w składziku. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście siedemdziesiątym dziewiątym odcinku Miłości i Nadziei, Miłość i Nadzieja, odcinek dwieście siedemdziesiąty dziewiąty we wtorek, szesnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina siedemnastej dwadzieścia w T V P dwa. Streszczenie dwieście siedemdziesiątego dziewiątego odcinka Miłość i Nadzieja, co się wydarzy w dwieście siedemdziesiątym dziewiątym odcinku Miłość i Nadzieja. Sprawdź streszczenie T V P. Julia i Yildiz chcą pokazać Kuzeyowi nagranie Alpera, zanim ten wyjedzie w podróż poślubną z Bahar. Ich rozmowę podsłuchuje Kawajden, która postanawia zniszczyć laptopa z kompromitującym plikiem wideo. Kobiety chowają jednak komputer w schowku i nie odstępują go na krok. Wtedy matka Bahar wpada na kolejny pomysł. Zamyka Yildiz i Julię w komórce, by uniemożliwić im spotkanie z Kuzeyem przed jego wyjazdem. Czy prawnik odkryje prawdę, zanim poleci z żoną do Paryża? Zanim jednak Kuzey wyjedzie z Bahar, chce jeszcze porozmawiać z Silą o ostatnich wydarzeniach. Ma zamiar wyznać jej miłość i jest gotów porzucić żonę dla ukochanej. Choć Sila pragnie być z Kuzeyem, zaskakuje go swoim wyznaniem, stwierdza, że od zawsze kochała Alpera. Prawnik, wstrząśnięty tymi słowami, odchodzi i zapowiada Lewentowi, że już nigdy nie pojawi się w klinice. Sila obawia się jednak, że Kuzey nie odpuści i wróci, by poznać prawdę. Dlatego postanawia jak najszybciej opuścić szpital. Gdy mówi o swojej decyzji doktor Lewentowi, ten próbuje zrozumieć, co nią kieruje. Dziewczyna nie potrafi kłamać przed lekarzem i w końcu wyznaje mu prawdę. Opowiada, jak w dzieciństwie jej siostra poważnie chorowała, a ona obiecała sobie, że zrobi wszystko, by Bahar była szczęśliwa. Przyrzekła to także ich babci na łożu śmierci. Czy Sila pozostanie wierna tej obietnicy, czy jednak uczucie do Kuzeya okaże się silniejsze? Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.